Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam nową arenę ogromnej kolonii mrówek, a więc zaczynamy. A więc jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj zobaczycie, jak moja ogromna kolonia Camponotus nicobarensis dostaje nową arenę. Chociaż nie zupełnie taką nową, ponieważ tą arenę już kiedyś miały, ale zostały przeniesione na tą arenę, ponieważ tam już się nie mieściły i mają teraz taką ogromną arenę, która ma sto dziesięć na trzydzieści osiem na trzydzieści centymetrów, plus gniazdo, plus y, gniazdo ziemne, które było z tamtej strony, jednak je przeniosłam, ponieważ nowa arena będzie właśnie stała w tamtym miejscu. A ta nowa arena to jest po prostu ich poprzednia arena. No i po prostu ta arena miała iść na sprzedaż, ale nikt jej nie kupił, więc postanowiłam, że z powrotem im ją dołączę, ponieważ jak wszystkie mrówki wyjdą, no to miejsca na arenie już jest niewiele. Dlatego postanowiłam, że ją oddam z powrotem. Nie zwracajcie uwagi na dywan, po prostu nie miałam gdzie tego postawić, bo to będzie bardzo ciężkie, a później muszę to ustawić z powrotem tutaj. A tu już się niecierpliwą, już chcą wyjść. Jednak tu jest zaklejone, ale tu będzie wężyk, który poprowadzi się tam. No i mam tutaj takie podłoże, takie bardzo ładne, bardzo porządne, które trzeba również, tak jak poprzednie podłoże, tylko w innym kolorze, rozrobić z wodą i później wyłożyć na arenę i po jakimś czasie to zaschnie. No i takie podłoże właśnie kupiłam, bo takie jest porządne. No to rozcinamy. I teraz to trzeba po prostu tutaj wysypać. No i dużo tego. Starczy chyba. To już jest puste. A tutaj trzeba nalać wody i to rozrobić. No niestety, nie widać tego tak jak wygląda naprawdę, ponieważ naprawdę jest to bardzo ładne, czerwone, a na ekranie, jak widzę, wygląda na brązowe. No ale niestety tak widocznie musi być.
Jak widzicie, podłoże już wyschło i można wpuszczać mrówki. Jeszcze trochę dołożę elementów wystroju. Te fragmenty, jak coś, to są resztki podłoża, które zostały mi tutaj. No i po prostu postanowiłam je tutaj porozrzucać, żeby było tak ładniej. O, tylko one są takie dosyć kruche. Jednak można je tak to jeszcze trochę ładniej porozkładać, porozdzielać. No i będzie to lepiej wyglądać. Dodatkowo tu mam jeszcze takie kamienie. No i chyba tyle wystarczy i można będzie podłączyć. No to teraz robimy resztę wystroju. Dużo tutaj nie trzeba już dawać, ponieważ arena już jest porządna. A jednak jeszcze dam trochę, żeby nie było tak mało. Jak na razie wygląda to tak, jednak coś mi tutaj trochę nie pasuje. Wydaje mi się, że w tym miejscu tak średnio. Chociaż nie, mogą zostać, nie? I tutaj trochę więcej dołożę, jednak na środku już raczej nic dawać nie będę. Ale jeszcze zobaczymy. Jeszcze mam takie kamyczki, to też można ich użyć. I jeszcze można dać trochę piasku. No i chyba gotowe. Można wpuszczać mrówki. No to teraz trzeba będzie tutaj odpiąć, znaczy odłączyć. No i później trzeba będzie podpiąć wężyk i połączyć z areną, która będzie stała tu. To arena jest już na miejscu. Wężyki musiałam złączyć dwa, ponieważ tego mi już zabrakło i ten mi się tutaj nie zmieścił. Natomiast ten trzeba trochę skrócić, no i tutaj podkleić dookoła taśmą, żeby nie wypadł. I te dwa skleiłam po prostu ze sobą klejem na gorąco. No i tutaj mają wejście. Więc za chwilę, jak już to podetnę i wepnę tutaj, gdzie trzeba, no to wtedy zobaczymy, jak mrówki będą przechodzić. Tu już dwie mrówki nawet czekają.
No i gotowe. Teraz trzeba czekać, aż mrówki odkryją, że jest tutaj przejście. O, już jakaś się zainteresowała. Kolejna przyszła. No zobaczymy, za chwilę jakaś wejdzie. I potem jak przejdzie tutaj i przejdzie już na sam dół, to później przekaże następnym mrówkom, że tam jest nowa arena. No i wtedy przejdzie tam więcej mrówek.
Jak widzicie, na arenie jest już trochę więcej mrówek. Jednak jeszcze jest ich dosyć mało, ale może za kilka dni będzie ich jeszcze więcej. Ewentualnie jak nie, nie będą chciały tutaj wejść, no to po prostu się poczeka, aż kolonia się powiększy. A na razie wygląda to w ten sposób. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w pierwszym odcinku to tyle.